Wszędzie do budki. Na, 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 na.
Jesteśmy sobie na wakacjach se. Mhm.
Mhm.
Ja pracuję tu. Mhm.
A ja pomagam. Puść muzykę.
Nie wiem, gdzie mam telefon. A mam laptopa.
Ale skupa.
Nic nie widzę. Z daleka idzie nasz sam widok. To dla mnie za mało. Ona uśmiecha się do mnie, ale czy myśli o mnie kochająca? Może znowu nagram jakieś odpowiedzi na pytania.
Możemy.
Sobie zapiszę pytania.
No ej, Luśka! Nakopię do dupy.
100 lat. Nie, to jest tak nieogarnięte, że masakra. Ja tak nagrywam. <laughs>
Nie, dobra, bez jaj.
Cześć!
Siema. Tu Lusia i...
Oliwka.
No i sobie siedzimy w sklepie. Oliwka ma wyprostowane włosy. I...
I fajne, ale zaraz mi się wykręcują.
No, kręcą jej się włosy. Chodź tu, małpeczko, chodź, chodź. Jutro jedziesz, nie?
No.
No, jadą jutro. A ja do pracy. Chodź tu, małpko, chodź. No.
Bawcie się dobrze na spotkaniu z wakacji, tak? O, kruszynka malutka taka. Będzie się bawić? Zamiana! Jeszcze raz. I teraz zamiana rączek. Uwaga! Oj, to kruszyny. No chodź też. No chodź. Chodź, przytul nas. Chodź. My idziemy do Marysi. Idziemy przytulić Marysi.
A ja nie mogę.
Chodź na kolana do mnie. No już.
Cześć, baby.
Jak się bawicie?
<laughs> Siema, baby.
No to powiedzcie, jak się bawicie.
Fajnie?
No mów, jak się bawisz.
Dobrze.
Fajnie.
Fajnie, ekstra, super.
Fajnie. Super, super, super.
Fantastycznie.
Kto was czesał?
Kasia.
Kasia.
Gdzie jest Kasia?
Kasia.
Zasłoniłyście Kasię.
Tutaj.
Tu jest Kasia.
Kasia, Kasia, Kasia.
A gdzie dzisiaj jedziecie?
Do Wrocławia. Do Wrocławia, do Wrocławia.
Prawie.
Tu mamy jeszcze koleżanki. A wy jak się bawicie?
Dobrze.
Dobrze.
Nawet bardzo dobrze. No.
Tak, to fajnie. Chcecie jeszcze coś powiedzieć?
Nie.
Nie?
I cześć, baby. Baby. Pa, baby. Ti, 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 pa, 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 baby, baby.
Bo was nie będzie widać.
Ała, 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 depczesz mnie.
Uwaga! To dziewczynki się żegnają.
Pa, pa, baby.
Jadą do domu.
Siema.
Pa, pa, baby.
Pa, pa.
Pa, pa, baby.
Już mi spadnie i co? A trafię w twoją. Mogę? W twoją? Kasia? Trafiła. <laughs> Dobra. No Kasper, łap mnie! Sumo. Tak.
Czekaj, albo dobra, coś ci powiem.
Nagrywam.
Aha. Spadaj.
Jesteśmy z Izą
Gejszy jesteśmy.
w Srebrnej Górze.
Tak.
I odprawiamy modły.
No to dawaj, one już też są po robocie, one sobie chodzą dla przyjemności. No.
Ty nas nagrywasz? No dobra, to lecimy.
Chodź!
Borys!
Mówiłem ci coś. Tu masz stać.
O, chyba za dużo razy było. Tu i tu i tu.
Nie? Co?
To chyba nie tak miało być.
Co?
Da!
Co idzie, nie? A, o tako idzie, nie? Tylko tej parę przerobi, tak?
Naciągamy. Mocniej i wypuszczamy. Super. Dawaj tutaj. Ale stoisz bokiem. Cały czas stoisz w tej samej pozycji, tak? Ciach i tylko nakładasz strzałę i tego. Dobra, dawaj. Dwa paluszki. Na opuszkach. Nie rób tu górki, bo to będzie spadała, tak?
No tutaj będzie, my z Martą idziemy do nas.
Masa!
Cześć, cześć, cześć.
A ta kręci głupia.
Ojej, ojej, boli.
Oj, oj, oj.
A to nie można
No tu masz dzieci, chodź.
Oj, dzieci już Oj, one se już jadą, no chodź tu.
Chodź tam. Chodź.